Witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy pyszne naleśniki na krokiety. Ja o ten przepis troszkę mi zeszło, żeby go ustawić, ale niby prosty, niby naleśniki się robi prosto, ale do krokietów, a takie naleśniki do zjedzenia z dżemem bądź z bitą śmietaną jest różnica i to spora. Zatem nie będziemy za długo tutaj wydłużać. Zaczniemy. Cały przepis macie w opisie, a ja będę już zaczynał robić nasze ciasto. Co będziemy potrzebować? Mleko, woda, jajko, mąka, szczypta soli. Oczywiście miseczkę, żebyśmy mieli w czym to rozmieszać. Ja użyję specjalnej patelni takiej naleśnikowej. Można również robić w normalnych patelniach. Nie widzę w tym żadnego problemu. Jest to również bardzo dobry przepis do robienia naleśników na naleśnikarce. Dlatego zaczynajmy. W przepisie jest napisane 2 jajka. Ja użyję 3, gdyż mam te najmniejsze rozmiar, dlatego użyję ich aż 3. Biję na początku jajka, żeby one dobrze mi się rozbiły, po prostu. Użyję do tego trzepaczki. Od razu dam szczyptę soli, żeby ona już tam tutaj po prostu się ładnie rozpuszczała. Następnie dodam 200 ml mleka. Teraz dodamy, troszkę słabo widzę na tej miarce, gdzieś mi się podziała moja miarka szklana, ale to nic, nie przeszkadza. Dodajemy 400 ml wody.
Mąka, mąka, mąka. Fajny to jest przepis, bo nie idzie tu dużo mąki. Przecież nie chcemy jeść mąki, tak? Używamy mąki pszennej, jakiej nam się podoba. Ja użyję 500 normalnej. 100 gram mąki to jest, chyba każdy ma taką szklankę w domu, dlatego ja dzisiaj też postanowiłem, żeby przeliczyć sobie w takich szklaneczkach. 100 gram mąki taki, to jest taka szklanka normalna pod uszko tutaj, tak? Dodajemy powolutku, roztrzepując, tak? Im wolniej to robimy, tym mamy mniejsze zagrożenie, że porobią nam się tutaj jakieś grudki. Jeżeli by się coś takiego zdarzyło, a zdarza się czasami i najlepszym, wtedy mi jak raz się tak zdarzyło, użyłem blendera. Mamy sprawę załatwioną. Przed wsypaniem drugiej szklanki mąki wleję 80 ml oleju. Nie bójmy się, że to dużo jest. To wcale nie jest dużo. Później nic w ogóle nie używam, żadnych spray, żadnego oleju na patelnię, nic. Raz tylko na początku, jak już mi się nagrzeje patelnia, przetrę ją olejem, po prostu wezmę, zobaczycie, na ręcznik papierowy trochę oleju, przetrę patelnię i wszystko. Dosypmy teraz kolejną szklankę, czyli drugie 100 gram mąki. Jak mówiłem, 100 gram pod łóżko. Olej nawet można dać przed samym wsypywaniem mąki, bo ta mąka nam pociągnie ten olej do tego całego ciasta.
Nie martwmy się i nie bójmy, że jest rzadkie. Zobaczcie. Jest idealne. Cała filozofa. Mamy ciasto gotowe. Teraz takie ciasto odstawiamy na 15 minut. Po 15 minutach włączamy gaz i lecimy z tematem. Zatem widzimy się za 15 minut. Pozwoliłem sobie już wstawić naszą patelnię na ogień. I tak się zastanowiłem, co ja zrobiłem z tymi jajkami, jak ja je wbiłem. Mam nadzieję, że nie będziecie za mocno <laughs> krzyczeć na mnie. Czasami jestem tak podekscytowany z kolejnej wizyty z wami, że normalnie potrafię coś odstawić niesamowitego. Nie będę już tego zmieniał, niech tak będzie, niech pójdzie w świat. Zobaczymy, co czas pokaże. Ok, tak jak wspominałem, wezmę teraz listek sobie ręcznika papierowego. Dosłownie delikatnie, delikatnie go nasączę oliwą, olejem. Przesmaruję naszą patelnię. To samo robię z naleśnikarką, tudzież ze zwykłą patelnią, jak gdzieś jestem na występach gościnnych. Poczekamy, aż ona się nam ładnie nagrzeje i sprawdzimy zasadę, czy pierwszy naleśnik się psuje, czy nie. Po prostu. W dużej mierze zależy to od tego, że po prostu pierwszego naleśnika robimy na niezbyt rozgrzanej patelni i to jest tylko i wyłącznie przyczyną tego, że pierwszy idzie do śmieci. Albo jemy go takiego poszarpańca. Nasze ciasto już też odleżało nam. Nie jest już tak napowietrzone. Te bąbelki wszystkie nam ładnie wyszły. No i zaczynamy. Teraz tak, każdy zastanawia się, jak, kiedy zacząć się przerzucać. Czekamy, czasami się przypalą, czasami nie. Ja czekam, aż na rantach nasz naleśnik delikatnie zacznie się podnosić. Wtedy ciabach i jest przerzucony.
Jak mówiłem, ranciki delikatnie się podnoszą. Możemy użyć łopatki, możemy to zrobić w inny sposób. Nie widzę problemów. Talerzyk mamy już przygotowany i powolutku nasz naleśnik dochodzi do siebie. Na drugiej stronie on już bardzo szybko nam dochodzi. Pamiętajmy, że zobaczcie, jak on pięknie zleciał. Masakra. Jest mega. I kolejny. Pierwszy nam się troszeczkę dłużej robi. Kolejne już będą bardzo ładne. Patrzcie. Piękny, delikatny. Wychodzą one takie delikatne, a potem jak zrobimy farsz do tego, mówię Wam, można zwariować. Zobaczcie, jak one schodzą. No i jak widzicie, nasze smażenie dobiegło końca. Piękna porcja nam wyszła naleśników. Obiecuję Wam pokazać wiele fajnych farszy, których będziemy zawijać właśnie w tych naleśnikach krokieciki. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji. Komunikujemy się jak zawsze na moim Instagramie pod tym samym tytułem Sebastian Chomentowski, gotowanie moją pasją. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!